Kasa fiskalna i terminal płatniczy. Dwa urządzenia, które zna każdy przedsiębiorca i jedno kluczowe pytanie. Czy w Polsce trzeba je ze sobą łączyć? Wokół tego tematu narosło mnóstwo mitów i, powiedzmy sobie szczerze, sporo zamieszania. Czas się z tym wszystkim rozprawić. Zaczynajmy. No i to jest właśnie to pytanie za milion złotych. Pytanie, które spędza sen z powiek chyba każdemu, kto prowadzi sprzedaż. Czy integracja kasy z terminalem to prawny obowiązek? Czy są za to jakieś kary? No dobrze, sprawdźmy, jak to wygląda naprawdę, bo odpowiedź wcale nie jest taka oczywista.
I proszę, oto odpowiedź. Krótko, zwięzle i na temat. Nie. Na ten moment integracja nie jest obowiązkowa. Można na chwilę odetchnąć z ulgą, ale uwaga, to dopiero początek, bo za tą prostą odpowiedzią kryje się kilka naprawdę istotnych szczegółów.
Okazuje się, że kiedyś faktycznie taki obowiązek miał wejść w życie. Ale ustawodawca, widząc pewne problemy techniczne, ostatecznie wycofał się z tego pomysłu. I tu dochodzimy do absolutnie kluczowej kwestii. To, że nie trzeba łączyć urządzeń, wcale nie zwalnia z obowiązku przyjmowania płatności bezgotówkowych. A to jest fundamentalna różnica, o której trzeba pamiętać.
No dobrze, skoro nie ma obowiązku, to po co w ogóle zawracać sobie tę głowę? Ano dlatego, że to jest jedna z tych decyzji, która może realnie wpłynąć na to, jak działa biznes. Zobaczmy, dlaczego to nie jest kwestia fanaberii, a po prostu mądrej strategii.
Pierwsza i chyba największa korzyść – koniec z pomyłkami. Każdy, kto stał za ladą, to zna. Zły przecinek, jedna cyfra za dużo i już na koniec dnia coś się nie zgadza. Automatyczne przesyłanie kwoty z kasy do terminala całkowicie eliminuje ten problem. To oznacza zero błędów, mniej stresu dla pracowników i czyste, proste rozliczenie.
Po drugie, czas. W godzinach szczytu, wiecie, każda sekunda jest na wagę złota. Zautomatyzowany proces płatności jest po prostu o wiele szybszy. A krótsze kolejki to wiadomo, zadowoleni klienci, którzy chętniej wrócą. To się po prostu opłaca.
I wreszcie porządek w dokumentach. Coś, co ucieszy każdą księgową. Zamiast dwóch osobnych raportów i ręcznego porównywania, mamy jeden spójny system. Generuje on raporty, które od razu łączą dane z paragonów i płatności. To ogromne ułatwienie i pełna kontrola nad finansami.
Wiemy już, dlaczego warto. Teraz zobaczmy, jak to w ogóle działa. Spokojnie, to znacznie prostsze niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka.
Jak to jest możliwe, że te dwa urządzenia się ze sobą dogadują? To nie żadna magia, to technologia. Sercem całego systemu jest coś, co nazywa się protokołem E C R F T. Można to sobie wyobrazić jako takiego cyfrowego tłumacza, wspólny język, który pozwala kasie powiedzieć terminalowi: hej, kwota do zapłaty to sto złotych. I to właśnie dzięki niemu wszystko działa jak w zegarku.
A jak fizycznie to wszystko połączyć? Mamy w zasadzie trzy główne drogi. Pierwsza, klasyka gatunku, kabel U S B.
To opcja dla stanowisk stacjonarnych, która gwarantuje maksymalną stabilność. Druga to Bluetooth, idealne rozwiązanie dla mobilnej obsługi, na przykład w restauracji, gdzie kelner podchodzi z terminalem do stolika. I wreszcie opcja sieciowa, przez Wi-Fi lub Ethernet dla bardziej zaawansowanych systemów w dużych placówkach.
A oto cały proces w pigułce. Warto zwrócić uwagę, jak płynnie to wszystko przebiega. Kasjer pracuje głównie na kasie fiskalnej. Po nabiciu produktów wybiera po prostu płatność kartą i w zasadzie tyle. Reszta dzieje się sama. Kasa wysyła kwotę, klient płaci, a na koniec oba urządzenia drukują swoje potwierdzenia. Prosto, szybko i co najważniejsze, bezbłędnie.
Integracja otwiera też drzwi do świata nowoczesnych płatności, bo dzisiaj to już dawno nie tylko karty. Zobaczmy, jak taki zintegrowany system radzi sobie z niezwykle popularnym Blikiem i jakie inne ciekawe opcje pojawiają się na horyzoncie. Przyjęcie płatności Blikiem jest naprawdę banalnie proste. Proces zaczyna się dokładnie tak samo, na kasie. Kasjer wybiera płatność bezgotówkową, na terminalu klika opcję Blik, wpisuje kod podany przez klienta i czeka na potwierdzenie w jego aplikacji. Po chwili kasa automatycznie drukuje paragon. I gotowe.
A co z tymi aplikacjami typu SoftPOS, które zamieniają telefon w terminal? To ciekawe rozwiązanie, jasne, ale ma swoje ograniczenia. Profesjonalny terminal to jest jednak dedykowane, niezawodne urządzenie, które akceptuje wszystkie typy kart. SoftPOS jest z kolei zależny od smartfona, jego baterii, oprogramowania, no i tego, czy akurat nie ma jakiejś aktualizacji. Dlatego to jest raczej dobre rozwiązanie na start albo jako dodatek, a nie fundament stabilnej sprzedaży.
Zostało jeszcze kilka pytań, które bardzo często padają w kontekście integracji. Rozwijmy więc ostatnie wątpliwości w takiej krótkiej sesji pytań i odpowiedzi.
To jest bardzo praktyczne pytanie. Co się stanie, gdy połączenie nagle przestanie działać? Awaria, brak internetu. Czy to oznacza paraliż sprzedaży i koniec świata?
Na szczęście nie. System jest na to przygotowany. Terminal po prostu przełączy się w tryb pracy niezależnej. Wtedy wystarczy ręcznie wpisać kwotę, a po obsłużeniu klienta można na spokojnie sprawdzić, co się stało z połączeniem. Sprzedaż nie zostaje przerwana ani na moment.
Czy każda kasa online będzie współpracować z każdym terminalem? Jakie są te kluczowe wymagania techniczne, na które trzeba zwrócić uwagę, żeby nie kupić czegoś, co potem nie zadziała?
I tu wracamy do naszego kluczowego pojęcia protokołu E C R E F T. Terminal po prostu musi go obsługiwać, to jest warunek numer jeden. Dlatego zawsze przed zakupem warto sprawdzić listę kompatybilnych urządzeń u producenta kasy albo dostawcy terminala. To pozwoli uniknąć naprawdę kosztownych niespodzianek.
Jeśli jest jedno zdanie, które naprawdę warto zapamiętać z całego tego materiału, to właśnie to. Zniesienie obowiązku integracji to nie jest to samo, co zniesienie obowiązku przyjmowania płatności bezgotówkowych. Ten drugi wciąż obowiązuje i nic się w tej kwestii nie zmienia.
Na sam koniec warto zadać sobie właśnie to pytanie, bo tak naprawdę integracja to nie jest tylko kwestia techniczna. To inwestycja w przyszłość firmy, w jej wydajność, porządek w finansach i, co najważniejsze, w zadowolenie klientów. Pytanie brzmi, czy obecny system płatności jest gotowy na to, co przyniesie jutro?